Mieliśmy po 20 lat. Chcieliśmy wziąć ślub i wyprawić wesele. Potrzebowaliśmy pieniędzy. Okazało się, że mój znajomy wyjechał na południe Francji. Poszliśmy w jego ślady. Do Paryża dojechaliśmy autobusem, później samolotem do Marsylii. Tam jeden dzień pracowaliśmy u Araba. Ja na budowie, Agnieszka sprzątała apartament.
Znaleźliśmy jakiegoś Marokańczyka, który dał nam pracę, tak? Na parę dni. I tak nas trochę oszukał, ale... No tak, no.
Nie, dzisiaj nie.
Mnie dzisiaj też, ale ja już wiem, że jutro mnie oszukał, bo mi sam to powiedział. Ale mniejsza z tym, później będziemy to wyjaśniać.
Przecież płyniesz już tak długo, ale nie wiesz dokąd. A na horyzoncie pusto, tak jak i wokoło. Kręcisz się codziennie w kółko, nawet nie wiesz po co. A jak zaczniesz w końcu tonąć, a jak zaczniesz w końcu tonąć.
No to opowiedz o naszych zamiarach.
Właśnie jedziemy do salonu, <laughs> gdzie będziemy szukać pracy.
Bo rezygnujemy z Marsylii, Marsylii, dlatego że mało nam płacą.
No już jej dość.
Postanowiliśmy przedostać się do miejscowości Salon de Provence, gdzie znajdował się mój kolega Tomek. Na miejscu złapaliśmy kontakt telefoniczny, ale tego wieczoru zabrakło nam kredytów na karcie. Musieliśmy radzić sobie sami. Noc spędziliśmy w karawanie miejscowego rolnika. Tam szukaliśmy zatrudnienia, ale bezskutecznie. Włączyliśmy radio w telefonie, by umilić sobie czas. Właśnie leciał utwór, w którym pada pytanie.
Have you ever been to Saint-Tropez? Have you ever been to Saint-Tropez?
Zapala się światło. Mamy do pokonania 200 kilometrów.
Powiedz, gdzie jedziemy?
Do Saint-Tropez.
Jedziemy tam stopem. <laughs> No jakoś nam się na razie udaje. Chociaż pracy żadnej żeśmy nie znaleźli, bo szukaliśmy wczoraj przez cały dzień. Dzisiaj szukaliśmy przez pół dnia. O, stąd tutaj byliśmy. A będziemy zaraz tutaj, bo ten pan nas podwozi, bardzo miły. A później do Saint-Tropez jest tu. No, w rezydencji jakiegoś rapera sobie zamieszkamy. Złapiemy job i będzie fajnie.
Stamtąd wyjechaliśmy. My przejechaliśmy praktycznie całe te góry. Kupę kilosów. Bo aż dwa. Ale i teraz kierujemy się na Saint-Maxime coś tam. We're going to Saint-Tropez.
Before there wasn't a lot of Polish people who came to France. We never saw Polish people in France. Yeah, there's more money there. There's a lot of money there. You can work there.
Jest cool.
Ci państwo dowieźli nas do miejscowości Hyères. Powiedzieli, że to miasto jest piękne i koniecznie musimy tu wrócić. Po 20 latach przyjechaliśmy. Przyjechaliśmy całą rodziną, z naszą czwórką dzieci. Po drodze zatrzymaliśmy się koło Lublany w Słowenii. Tej nocy kraj nawiedziła wielka powódź. Musieliśmy się szybko ewakuować.
Nie przejdziesz.
Mamo, tutaj jesteśmy! Tutaj!
Na ulicy by
Na plecy, na plecy, idziemy za tatą.
No ale mamo, to ja poduszki muszę zostawić. No.
Chodź tu!
Jest ta rzeka głęboka, jej.
Nie, nie może, bo tu jest prąd wody, tu nie możesz wejść.
O kurde. Idziemy, idziemy, idziemy. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje?
Po trudach ucieczki przed powodzią dotarliśmy na południe Francji.
Piotruś, do zdjęcia. No, zobaczymy się w Saint-Tropez, bo jesteśmy ile? 50 km, tak? No to... Lecimy.
No, weź tam coś ramatur.
Kiedy dotarliśmy do Saint-Tropez, pierwsze, o czym pomyśleliśmy, to znalezienie noclegu. Idąc przy brzegu morza, szukaliśmy ustronnego miejsca. Przechodziliśmy koło cmentarza. Zgodnie z tradycją Caius Silvius Torpetius, czyli święty Tropez, był dowódcą straży przybocznej cesarza Nerona. Miał przyjąć chrześcijaństwo pod wpływem nauczania świętego Pawła, który przybył do Pizy, skąd pochodził Torpez. Potajemnie przyjął wiarę chrześcijańską, za co zapłacił najwyższą cenę. Został ścięty około 68 roku. Jego ciało, głowa oddzielona od tułowia, miało zostać załadowane na łódź razem z kogutem i psem, aby mogły je wyjeść, bezczeszcząc zmarłego. Łódź wypchnięta w morze dotarła do brzegów Prowansji, gdzie obecnie znajduje się przymorski cmentarz.
O, właśnie.
Właśnie tam dostrzega ją mieszkanka okolicznej osady Celerin, której miejsce ukazało się we śnie. Ciało męczennika nie zostało tknięte przez zwierzęta. Kogut miał dotrzeć na pole lnu w pobliskiej wiosce, nazwanej później Cogolin, a pies miał uciec do innej osady, nazwanej Grimaud.
Gdybym ci powiedział, bracie, że znalazłem port, dryfowałbyś dalej, czy zawrócisz statek, ha? Tak zostaniesz na tym oceanie w czarną noc. A jak cię zastanie sztorm, a jak cię zastanie sztorm.
Pierwszy obóz rozbiliśmy na plaży Canebière. Zdjęliśmy plecaki. Podszedłem do wody. Moją uwagę przykuła pewna rzecz. Morze wyrzuciło na brzeg małą figurkę dzieciątka Jezus. Wewnętrznie poczułem, że będzie dobrze. Już następnego dnia Aga znalazła dwie prace.
Agnieszka znalazła pracę na godzinę 8, czyszczenie łodzi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A ja mam iść na doczepkę, bo pani powiedziała, że być może się uda.
Coś się znajdzie.
Bienvenue à Saint-Tropez chez Sun Cap.
Qui a commencé cette histoire de Sun Cap?
En fait, depuis 42 ans, c'est très long, mais c'était très court en même temps, puisque c'est tellement d'intensité que j'ai pas vu le temps passer. Celui qui est à l'origine de toute cette histoire, je pense que quand même c'est mon papa, qui venait à Saint-Tropez en vacances, qui avait un bateau, et qui ne souhaitait pas que je ne fasse rien pendant mes périodes de vacances scolaires qui duraient 2 mois. Et donc il m'a mis entre les mains un de ses bateaux pour que je puisse faire le capitaine à bord pour des clients de l'hôtel et des hôtels de luxe à Saint-Tropez. Et j'ai commencé comme ça. Et la première année, j'ai commencé à avoir mes premiers clients. Puis la deuxième année, j'ai eu un peu plus de clients. Puis j'ai dit à mon père, tiens, dans le fond, c'est un métier que j'aime bien. J'ai du contact avec les gens, j'aime la mer, j'aime les bateaux, j'aime Saint-Tropez. On va tenter l'histoire. Et j'ai tenté l'histoire. 1979, j'ai ouvert Sun Cap.
19.
Et 1982, mon papa est décédé. Et je ne savais du coup faire que ce métier-là, puisque pendant 3 ans, j'ai fait le métier de marin. Et plutôt que de reprendre les études, j'ai préféré me lancer dans les bateaux et faire l'histoire de Sun Cap Company à Saint-Tropez.
Toute la vie ici.
Toute ma vie, et c'est beaucoup d'émotions, surtout tous les jours. C'est que de l'émotion. Le travail, c'est que de l'émotion. Les bateaux, les gens contents, les préparations, les pannes de bateaux à régler, toutes les émotions qu'on peut procurer à nos clients, ça se transmet en moi et ça me donne de l'énergie.
Et l'énergie pour ceux qui travaillent.
Et l'énergie, elle est...
<laughs>
Je remercie mon papa et ma maman d'être nés avec de l'énergie. Tu sais que tu as beaucoup de chance d'avoir une femme comme ça.
Oui.
C'est exceptionnel.
Merci. Merci.
Exceptionnel.
Oh, regarde, papa. Hein? Regarde tous ces bateaux, c'est merveilleux. Oh, que je suis contente.
No jesteśmy już na porcie, jest godzina nie wiem która, chyba jest po 6 dobrze. I Agnieszka właśnie znalazła pracę, to znaczy już wcześniej znaleźliśmy pracę dla Agnieszki, bo to była praca, będzie w barze.
W jakim barze? W restauracji francuskiej.
Przepraszam, w restauracji Olivier, tak?
Tak.
No i będzie miała dobre zarobki, tak jak powiedział ten pan. Do tego dojdą pewnie jakieś napiwki. Myślę, że nam się poszczęści.
Ja zatrudnienia szukałem trochę dłużej. Przeszedłem praktycznie całą okolicę z różańcem w ręku i karteczkami, które wrzucałem do skrzynek pocztowych.
Po tygodniu czasu Agnieszka opowiedziała w restauracji o mojej sytuacji jednemu pracownikowi. Mężczyzna ten postanowił oddać mi swoje miejsce. I tak zacząłem swoją przygodę w kuchni. Przygotowywałem sałatki i zmywałem naczynia.
A teraz idziemy po kryjomu nagrać naszych pracodawców.
Kiedy podbijaliśmy tutaj to miasto i szukaliśmy pracy, to właśnie w tej restauracji znaleźliśmy pierwsze nasze zatrudnienie. Wtedy ta restauracja nazywała się Les Oliviers.
Ciao, Monsieur Gilles.
Przez pierwsze 2 tygodnie koczowaliśmy na prywatnym molo. Najpierw poszliśmy zapytać właściciela o pozwolenie. Kiedy brama rezydencji otworzyła się, przed dom wyszła służba i stanęła w szeregu. Wszystko poszło zgodnie z planem. Proszono tylko, by schodzić przed godziną 10, kiedy patron udaje się na jacht. Doświadczyliśmy niezwykłej pomocy pewnej kobiety, u której przechowywaliśmy nasze plecaki. Bezinteresownie robiła nam pranie i prasowała nam rzeczy.
Stało tutaj Ferrari czerwone, to ja tak podeszłam do pana i mówię, mogę...
Nie czerwone, niebieskie było.
Czerwone to było. Czy ja mogę się przejechać?
Niebieskie to było, Aguś.
I pan powiedział tak. Ferrari.
Przyjeżdżamy tutaj po tylu latach całą rodziną. No i pokazujemy im, jak żeśmy sobie radzili, mając 20 lat. Na nas, jako osób młodych, to miejsce zrobiło niemałe wrażenie. Zwłaszcza kiedy na ulicy mijasz Jacka Nicholsona, Victorię Beckham, Sylwestra Stallone czy Puff Daddy'ego. To akurat nasz kolega z Mauretanii, Samba.
And action!
No ale długo miałem za złe Bruce'owi Willisowi, że odmówił mi wspólnego zdjęcia. Powiedział wtedy: "Sorry kid, I'm in a vacation."
Wiesz, życie przypomina ten ocean nie bez przyczyn. Pod powierzchnią wielka głębia, a pozornie płytki. I wygląda jak pustelnia, a to sama woda, a pod spodem niewiadoma. Zobacz, spróbuj chwycić wodę dłonią i zatrzymać w niej. Taki pomysł jest utopią, wiesz, nie da się. Życie jest tak nieuchwytne, chociaż wszędzie jest. I też ma głęboki sens.
Jak się pani czuje, kiedy wracamy tutaj razem?
Wspaniale.
Coś więcej?
No bardzo dobrze się tutaj czuję. Jak w domu.
Widzieliśmy, no, kraba.
A teraz jesteśmy na plaży, na której najczęściej odpoczywałam w naszym pierwszym sezonie pracy. Odpoczywałam tutaj po pracy na jachtach, a przed pracą
W restauracji.
w restauracji.
W Les Oliviers.
Tutaj też poznaliśmy Stanislasa, który opiekował się dziećmi Mela Gibsona, kiedy ten kręcił film Pasja.
Ja codziennie wracałem do Agnieszki na plażę tędy i tam szedłem.
Podczas naszych wyjazdów do Saint-Tropez poznaliśmy wielu życzliwych ludzi. Takimi osobami był pan Kadel i jego córka Marianne, którzy zatrudnili mnie w swojej restauracji La Pesquière w 2005 roku.
Agnès, Estera, Nathaniel, Daniel.
Pan Kadel zawsze dbał o czystość w miejscu pracy i o świeżość podawanych dań.
Grand bisous. Alors, maintenant on a fait les photos.
Quand ce restaurant a été créé, par qui?
Restaurant, j'ai créé le restaurant en 1962. Voilà. J'avais 23 ans à l'époque. Oui.
23 ans, vous êtes un jeune homme.
23 ans. Oui, j'étais jeune homme. Oui.
Les spécialités de ce restaurant, c'était
Au début, ça a été des spécialités de poisson tout le temps.
les poissons.
Soupe de poisson et sardines grillées et dorades grillées. Voilà, c'était ça.
C'est simple menu, comme ça?
Oui, c'était très, très, très court, quoi. Il y avait des salades, des soupes de poisson, soupe de légumes, et des poissons grillés et des sardines grillées. Voilà, c'était comme ça.
Nie zapomnę nigdy, kiedy zapytałem go, czy mogę w niedzielę przychodzić nieco później do pracy ze względu na poranną mszę świętą. Odpowiedział, że nie ma żadnego problemu. Co tydzień widzieliśmy się na tej mszy. Zawsze przychodził ze swoją mamą.
Nie, a oto mój codzienny widok ze stanowiska Cytadeli. O, proszę bardzo. Tu na kościółek troszkę promienie słońca zakłócają ten obraz. Tu jest jedna ławka, tu jest druga, a ja siedziałem w tej ławce, na tej, bo tutaj najdłużej był cień. Tam się opalaliśmy. Piękny widoczek tu.
Nie, tam możemy sobie
A to jest nasza droga. Ma właśnie okazję. 2004 rok, 2005 i 2006 rok. Przepracowałem tutaj w tej restauracji Ma Bellevue.
Madame Jackie, Monsieur Jackie. Właściciele, którzy mnie zatrudniali, sprzedali hotel i restaurację, więc nie mogliśmy się zobaczyć. Merci beaucoup.
One tutaj wjeżdżały, tu prosto. Pamiętajcie tą bramę i zobaczycie ją na filmie.
Po 2 tygodniach spania na prywatnym molo postanowiliśmy poprosić naszego pierwszego pracodawcę, Mr. Bo, by znalazł nam jakieś lokum.
Maintenant,
Ça fait très longtemps. Monsieur, si vous voulez un emplacement, un mobil-home, pas de problème.
I tak zawiózł nas na kemping, gdzie mieszkaliśmy w jego karawanie przez wszystkie sezony naszej pracy. W 2006 roku napisałem scenariusz do filmu. W Saint-Tropez poznaliśmy wielu zamożnych ludzi. Postanowiliśmy wśród nich poszukać producenta. Jedną z osób, z którą rozmawialiśmy, był Eric Duat, właściciel firmy Suncap, który przez 5 sezonów zatrudniał Agnieszkę na jachtach. Powiedział mi, żebym przyjechał na kolejny sezon i zarobię sobie na ten film.
Bienvenue à toute la famille polonaise qui viennent dans notre merveilleux pays profiter du soleil, de nos plages et de nos gens si sympathiques. Vive la vie et vive la paix entre nous.
Północy. Północy nie. My jesteśmy.
W 2007 roku zostałem zatrudniony jako operator kamery w jego firmie Picture Plus.
To był prawdziwy odlot. Nie zarobiłem na film, ale zdobyłem doświadczenie, które stało się moim głównym narzędziem pracy zawodowej. Na początku 2008 roku poczęło się nasze pierwsze dziecko. Na wizycie u lekarza pani doktor wyliczyła datę porodu na 16 października. Uśmiechnęliśmy się do siebie, bo była to nasza czwarta rocznica ślubu. Nagle zmarł mój tata. Plan na powrót do Francji legł w gruzach. To był ciężki rozdział naszej podróży. Jedyną pomocą stał się Bóg. Życie to podróż duchowa w ciele człowieka. Radość, cierpienie. To jego droga. Wypłynęliśmy na głębie, ale o tym opowiemy może kiedy indziej.
My mamy być światłem i oświecać drogi jak latarnie. Nieustannie świecić światłem i zagubione statki prowadzić do portu jak latarni. By dotarli, by dotarli, by dotarli.
Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony.
Jak to możliwe? To, co było wczoraj dla mnie dobre, dzisiaj już widzę jako złe. To, co było wczoraj przyjemne, dzisiaj jest jakby zagrożeniem.
Play? Have you ever been to Saint-Tropez?
Tak jakby ktoś dał mi nowe oczy. Nowe oczy. Poryte banie, połamane moralnie, oto moi bohaterzy, których naśladowałem, to straszne. Widzę kolejny obleśny baner, wszystko sprzedaje się ciałem w prawie każdej reklamie, prawie każdy kłamie. Wszystko co nienaturalne stało się tolerowane, mordowanie dzieci w łonach matek czy dewiacje. Małżeństwo stało się kontraktem coraz rzadziej brane i niebrane na poważnie, zdradzanie stało się lansem. Świat nie idzie z duchem czasu, tylko z duchem śmierci, śmierci do enty potęgi. Kto to zło wypędzi? Kto to zło wypędzi? Kto to zło wypędzi?